Faster than the speed of light. We stretch time. Snare drum pass, wicked sins. Faster than the speed of light.
Portimao to jest miejscowość, w której zatrzymamy się na 3 noce tutaj w Portugalii. Przede wszystkim to, co rzuca się w oczy, to to, że gorsza pogoda, chłodniej. Miasteczko jest bardzo małe, kameralne. Nie jest widać jakieś takie wypasione, także nam to pasuje, bo lubimy tak bardziej, wiecie, lokalnie i kameralnie spędzać czas. Piotr mówi, że dla niego taka po prostu trochę biedniejsza Hiszpania i chyba coś w tym jest, ale to myślę, że zależy, w którym regionie Hiszpanii po prostu się mieszka. Sprawdziłam przed chwilą podstawowe słówka. Tak to jest sim, nie to jest now, cześć to jest oi, dzień dobry to jest bom dia, do widzenia, adeus, przepraszam to jest desculpe, nie tak jak w Hiszpanii disculpe, tylko desculpe i proszę jest por favor, także tyle będziemy pamiętać. Któryś tutaj z tych budyneczków będzie nasz. Pierwotnie mieliśmy w domku z ogrodem mieszkać, ale no pani nas zrobiła w jajo. W ofercie była informacja, że można z psami, po czym się okazało po zarezerwowaniu i po opłaceniu jej, że jednak nie można. Więc było sporo odkręcania, słuchajcie, bo babka nie chciała tego anulować. Chciała, żebyśmy my to zrobili, bo oni wtedy jakieś tam kary płacą. Koleżka się tu obudził, z tyłu koleżka już chce na spacer, że zaraz pójdziemy. Będzie trochę noszenia. Jesteśmy w domku. <laughs> Fajny domek. Kameralny, sympatyczny. Tutaj mamy widok na jakiś taki basen osiedlowy. Jak to się... A, chyba tak. A, o, jakiś inny system otwierania. Ale no, portugalski wiaterek nas przywitał. Pogoda też portugalska, bym powiedziała. <laughs> O, tata najbardziej ucieszony. Dostałeś winko w prezencie.
Winko.
Winko, tak. Portugalskie winko dostaliśmy. Idziemy zobaczyć na balkon. Miał być domek z ogrodem, ale myślę, że też znajdziemy jakieś plusy tej lokalizacji, ponieważ jesteśmy w samym centrum Portimao. I tutaj łazieneczka. Hej! Tak, jest pralka, to bardzo dobrze, bo już mamy sporo rzeczy po Sewilli do wyprania. I tutaj taka sypialnia. No spoko. Szkoda, że akurat, kurczę, coś remontują na zewnątrz, no ale trudno, miejmy nadzieję, że to tylko w godzinach pracy.
Ciekawe teraz, jak mówimy, że wrócimy do domku, to wrócimy do ciepełka.
<laughs> No, ale właśnie się śmialiśmy przed chwilą, że pewnie gdybyśmy tu przyjechali z Polski, to byśmy sobie myśleli, wow, jak ciepło, 20 kilka stopni. A przyjeżdżając z Hiszpanii tutaj do Portugalii, to tu jest chłodno.
Ale i tak nie ma dramatu. Spokojnie tak na krótki rękawek, ewentualnie plus cienki sweterek, bo po prostu wieje mocno.
Ale jesteśmy za to w centrum wydarzeń.
No.
Niedaleko mamy do mariny, do portu.
Tak, pójdziemy zaraz zwiedzać.
Mała odmiana.
Natomiast jeżeli chodzi jeszcze o tą kobietkę, od której mieliśmy wynająć ten domek na wsi tutaj w Portugalii, to wykręciła nam ten numer dosłownie dzień przed wyjazdem, więc siedzieliśmy do pierwszej w nocy na infolinii hiszpańskiej, bo z hiszpańską nas tylko łączyło <laughs> i rozwiązywaliśmy tą sytuację.
Włączyłeś już.
Na szczęście jakby szczęśliwie się cała ta sytuacja skończyła, jakby dostaliśmy te pieniądze, ale nigdy nie wiesz, na jakiego człowieka trafisz, nie? Ori zwiedza Praia de Rocha. Trzeba zobaczyć, jak to się w ogóle czyta. Jak Ori ci się plaża podoba, spoko?
Jakaś taka deroka. Derosza?
Zwiedzamy Portimao i zobaczcie, jaki tutaj znaczek. W przypadku tsunami to jest droga ewakuacji. A Portimao z kolei jest bardzo takim kameralnym miasteczkiem. Jest trochę knajp. Jakieś tutaj ze dwa kluby widzieliśmy. Wszystko się kręci właściwie wokół plaży. Tutaj jest taki deptaczek. I właśnie nim spacerujemy. Zrobiliśmy małe rozeznanie tutaj po najbliższej okolicy i byliśmy w supermarkecie. Będę zaraz robić obiad i nie było za dużego wyboru, więc wzięłam po prostu taką mieszankę warzyw. Do tego krewetki, mleczko kokosowe i makaron. I już tutaj zabieram się za gotowanie. Jemy pierwszy obiadek. Spontaniczny makaron z warzywkami i z krewetkami. Chyba krewety smakują, co? Portugalskie krewetki z portugalskim makaronem. <laughs> Dobra, nawet woda dobra w Portugalii, mimo że hiszpańska. Wcześniej byliśmy z Orim na szybkim siku, teraz idziemy tak de facto dopiero pozwiedzać okolice. No i zobaczyć marinę, która jest tutaj podobno największą atrakcją, także kierujemy się właśnie w tamtą stronę. W końcu jakieś palmy. Ogólnie roślinność jest dużo bardziej polska w Portugalii niż w Hiszpanii. A sami powiedzcie, roślinność przypomina polską, prawda?
Ale tych palm wcale nie było dużo po drodze.
No nie było.
Autostrada z Sewilli do tutaj do Portimao wyglądała jak do Gdańska.
Orionek został w domku, wiesz?
Chyba mam wrażenie, że czyściej niż w Hiszpanii, nie?
Tak, no ale widzieliśmy na razie bardzo mało Portugalii, więc chyba nie możemy się jeszcze wypowiadać. Marbella też na pierwszy rzut oka robiła wrażenie takiego miasta bardzo czystego, a im dłużej tam żyjemy, <laughs> to się okazuje, że po prostu trzeba wiedzieć, gdzie składują te śmieci.
To kar?
Faster than the speed of light.
We don't look too guilty.
Oj, daj się mocno.
We don't crave too much.
Tak wygląda tutaj marina w Portimao. Bardzo fajna. Jakiś taki kameralny klimat, nie wiem, chyba przez tą niską zabudowę.
Najbardziej imprezowa pizza hut w mieście. Jerozolimskie 200.
<laughs> Faktycznie Pizza Hut. O, piesio. O, fajna imprezka.
Wisdom, teach us about life.
Czadowy klimacik tu jest. Chill, duża przestrzeń, wiaterek,
DNA and gender.
seczki. <laughs>
There must be much more to this ride. We don't look too guilty. We don't crave too much. You call it
Tak zacieszył.
Wykąpany ojciec.
<laughs> Tak napisane. No to dobrze, że wykąpany dla odmiany.
I'm not gonna feel you. No, I'm not gonna talk to you. No.
Fajnie, bo o tej porze trochę mniej ludzi, a widoki piękne. I dotarliśmy na plażę Playa de Rocha. Nad samo morze. Piękna jest. Byliśmy po pieczywko, chłopaki już poszli, bo oczywiście mój mąż zawsze się ubiera za lekko i potem jest mu zimno i trzeba szybko wracać, <laughs> zamiast się ubrać cieplej, więc chłopaki już poszli. A my postanowiliśmy odwiedzić tutaj przy tym budynku, w którym mieszkamy, plac zabaw dla dzieciaków. Małemu się nawet podoba, także chwilę się pobawimy. Ogólnie jeżeli chodzi o temperaturę tak w ogóle, no to dzisiaj ma być teoretycznie 25 stopni, 24-5 stopni. Natomiast słuchajcie, to jest po prostu zimny wiatr od oceanu, cały czas wieje. Jesteśmy bardzo blisko ogólnie już plaży i deptaku i tutaj jeszcze te klify, to wszystko potęguje po prostu, wiecie, to, że ten wiatr jest naprawdę, naprawdę mocny. Myślę, że nawet przyjeżdżając tutaj w lato, my jesteśmy, słuchajcie, dzisiaj jest 1 października, więc teoretycznie jakby w wielu miejscach to jest jeszcze sezon. W Hiszpanii na pewno jeszcze są turyści bez problemu. A tutaj jednak już troszeczkę jest odczuwalna ta temperatura i ten wiatr, więc na pewno trzeba się uzbroić w troszeczkę cieplejszych ciuchów, tym bardziej, że jeszcze nawet, słuchajcie, nie byliśmy na tych takich, wiecie, największych klifach, największych plażach i tak dalej, gdzie jest podobno najzimniej od wiatru, oczywiście od oceanu.
Dzisiaj będziemy zwiedzać chyba Lagos. Jeszcze tak kilka słów ogólnie o tym mieście Portimao. Dlaczego je wybraliśmy? Pamiętałam, że gdy pytałam moich widzów na Instagramie właśnie, co warto zobaczyć w Portugalii, tutaj w Algarve, to właśnie sporo osób mi te Portimao polecało, że jest lepsze od Lagos, ponieważ jest mniej turystyczne, jest mniej klubów, nie jest takie, wiecie, nie ma takiego tłoku i tak dalej, i tak dalej, więc stwierdziłam w sumie czemu nie, a poza tym to było <laughs> jedno z niewielu mieszkań, słuchajcie, tutaj, które nam zostało w tak krótkim odstępie czasu, które mogliśmy zarezerwować i gdzie była możliwość jakby przejazdu z psem. I było samodzielne meldowanie. Zazwyczaj wybieramy samodzielne meldowanie z tego względu, że ludzie często widząc Oriona na żywo, no to tak zaczynają, wiecie, zastanawiać się, czy dobrze zrobili, pozwalając nam przejechać z psem, więc raczej wybieramy samodzielne meldowanie, bo wtedy po prostu, wiecie, unikamy tych spojrzeń, o Boże, jaki duży, o Boże, jaki duży, czy nic nie zniszczy, nie? Mimo że często, jeżeli wiecie, jakie są molosy, no to molosy rzadziej coś popsują niż jakiś taki mały, mały terrier, dajmy na to, nie? No ale wiele osób się po prostu obawia Oriona ze względu na jego rozmiar. No więc wylądowaliśmy w tym Portimao. Nie jest może to domek na wsi, ale też jest spoko, bo jesteśmy, wiecie, w samym centrum, przy deptaku, przy marinie, więc też jest w porządku. No a ze względu na datę ludzi też nie ma za wiele, więc też jest okej.
Ola!
<laughs> Przywitałeś się z rybkami? <laughs> No, rybki nie odpowiedzą chyba niestety, wiesz.